Witamy Państwa z zalanego słońcem St. James's Park i zachęcamy do pozostania przed odbiornikami, bo już za chwilę rozpocznie się dzisiejsze spotkanie. Witają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Czas na spotkanie angielskiej ekstraklasy, czyli elitarnej Premier League. Newcastle United mierzy się z Arsenalem.
Jakże byłoby wspaniale, gdybyśmy dziś obejrzeli otwarty pojedynek, nie jakieś piłkarskie.
Możemy się teraz bliżej przyjrzeć jedenastce Newcastle. Sądzę, Jacku, że pokażą nam to, z czego słyną. Grę opartą na szybkich kontrach.
Tego się spodziewam. Mają we krwi taką grę, poza tym dysponują dobrymi wykonawcami do takiej strategii. Nie brak w ich ekipie szybkich, dynamicznych zawodników na flankach. No i są niesamowicie groźni, gdy tylko przejmą piłkę. Ważne, by dobrze bronili.
A tak wygląda skład Arsenalu.
Ustawienie zespołu na ten mecz to klasyczne 4-3-3 z typowymi skrzydłowymi. To zapowiada dużo gry w bocznych sektorach boiska, dryblingi i dośrodkowania w pole karne.
Liczymy na wielkie emocje i piękne bramki. Spotkanie rozpoczyna drużyna Arsenalu. Okazja! Nie zepsuć tego! Bramka! Mamy gola już na starcie! Dobra to prognoza na resztę meczu.
Przyjrzyjmy się tej akcji. Znakomite to ostatnie podanie za linię obrony. A potem zawodnik świetnie się zastawił, osłonił piłkę, następnie umieścił ją w bramce. To było wykończenie prima sort.
Wznawiamy więc grę po pierwszej bramce w tym spotkaniu.
Leandro Trossard. Minimalnie niecelne to podanie. Drużyna przeciwna zacznie jednak od autu. To nie było dobre zagranie.
Dobra interwencja i mamy przechwyt.
Saka otrzymuje podanie. Arsenal przesuwa ciężar gry pod bramkę rywali. Mamy dośrodkowanie na dalszy słupek. I gol! Ależ teraz są na fali! Trafiają drugi raz w ciągu kilku chwil. Aktualny wynik to 2-0. Gramy dalej. Będzie dobra okazja bramkowa. Uwaga, dalej groźnie. Tylko słupek. Piłka wraca w pole. No tak, teraz bramkarz pewnie chwyta piłkę. Ale jeszcze przed momentem było tu bardzo nerwowo. Bramka chyba jeszcze wibruje po uderzeniu.
Bramkarz ściska piłkę, wyjaśnia tę sytuację, choć pewnie wolałby w ogóle jej uniknąć.
Ależ teraz okazja, ależ było blisko. Piłka przechodzi jednak obok słupka.
No, ładnie się złożył do tego strzału.
Tracą teraz piłkę na rzecz rywali. Piękne podanie, będzie ciekawie. I tak, gol! A więc zwiększają przewagę do 3 bramek.
Świetna praca przy tym podaniu. Dokładne dogranie wprost na nogę. Pozostawało już tylko postawić kropkę nad i. Stawia na pewne rozwiązania, oddaje mocny strzał i bez problemu znajduje drogę do bramki. Finisz taki, że palce lizać.
Jeszcze jedna bramka. Ostre strzelanie kanonierów trwa w najlepsze. Wznawiamy grę od środka. Dobra piłka, jeśli tylko dojdzie. Groźnie, może strzelać. Nie do wiary, nie mają litości. Powiększają teraz przewagę do 4 goli.
Mamy powtórkę. Widzimy, jak dobre było to podanie, wymierzone niemal wprost na nogę. A potem, cóż, no nie mogło to nie wpaść przy przewadze 2 na 1. W takiej sytuacji można zrobić dosłownie wszystko. To musiało skończyć się golem. Piłkarze tracą kolejną bramkę, motywację do gry i wszelkie szanse na odmianę w tym meczu.
Goal for Arsenal, number 31, Declan Rice.
A menedżer w pełni świadomy tego, że niewiele tu pomoże.
Doskonała postawa w obronie. Uwaga, może być ciekawie. To jeszcze nie koniec. Gol! Szanowni Państwo, co tu się wydarzyło? Posyła piłkę do bramki z woleja. Fenomenalne wykończenie.
Goal for Arsenal, number 19, Leandro Trossard.
Pierwsza połowa toczy się pod ich dyktando. To jest naprawdę totalna dominacja. Doskonały występ, bez wątpienia. Arsenal przenosi ciężar gry na skrzydło. Broni to bramkarz, a na dodatek przytrzymuje piłkę. Świetne zachowanie.
Strzał może nie powalał na kolana, ale przy takim też trzeba wykonać swoją robotę. Brawo!
Saka, okazja! Bramka! Proszę Państwa! Tym samym ma już na koncie hat-tricka. Jest dzisiaj w kapitalnej formie.
I jest powtórka. Kolejny raz umieszcza piłkę w siatce. Robi to dziś z ogromną łatwością. W pełni zasłużony hat-trick, którym udowadnia swoją wyśmienitą dyspozycję strzelecką. Aż miło patrzeć.
Goal for Arsenal, number 14, Victor Gyökeres.
Ruszamy dalej przy wyniku 6-0. Anthony Elanga. Nie, nie, nic tu nie zdziałają. Sytuacja wyjaśniona. Spóźnione podanie o ułamek sekundy. Offside. Zbyt przeciągnięty ten przerzut. Od autów wznowi strona przeciwna.
Sędzia postanawia teraz doliczyć 3 minuty. Ma dobre opcje do rozegrania. Co za interwencja! Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Świetnie dzisiaj wygląda w ofensywie, Jacku. O takim występie warto porozmawiać.
Serwuje istną kanonadę, a pociski lecą celnie, jakby były zdalnie sterowane.
Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Sędzia puszcza grę, kanonierzy nadal przy piłce. Jurrien Timber. Ależ teraz ważna interwencja, było bardzo groźnie.
Oddalają zagrożenie pod bramką i będą mieć chwilę, żeby się ustawić.
David Raya. Dobra próba podania. Zdecydowane wejście teraz. Celne, prostopadłe zagranie. Czy z tego będzie gol? Wow! Skuteczna interwencja! Nie ma gola po tej groźnej sytuacji 1 na 1.
Było niebezpiecznie, ale utrzymuje nerwy na wodzy i zażegnuje ten kryzys.
Za takie zachowanie musiała być żółta kartka.
Sędzia nie ma wątpliwości, że to jedyne rozwiązanie.
Daleko dogrywa w pole karne. Popatrzmy, jest szansa na kontrę. Strata, przesadzili w tym kontrataku z optymizmem. Trossard. No i teraz plan spalił na panewce. Dobry odbiór. Uwaga, ma szansę! Tylko słupek! Piłka wraca w pole.
Dogrywa piłkę w szesnastkę. Mamy dośrodkowanie na dalszy słupek. I wydawało się, że będzie groźnie, ale wyłapuje to dośrodkowanie bez większych problemów. Nie utrzymują się przy piłce. Pewnie teraz kasuje tę akcję.
This is a message for Benjamin Walker. Benjamin Walker, can you please come to reception?
O, teraz świetny pressing.
Your wife is waiting for you.
Mają piłkę blisko bramki. Trossard. Wrzutka w szesnastkę. Aj, byłem niemal pewny, że to wpadnie. Ale po tym strzale głową piłka przelatuje tuż obok słupka.
Szkoda, bo to było naprawdę niezłe uderzenie. Ze stanowiska komentatorskiego wydawało się w pierwszej chwili, że mamy gola. Cóż, może następnym razem.
Nadal prowadzi piłkę, nie rezygnuje z tego ataku. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Co zrobi w tej sytuacji? I co, mili państwo? To znowu jest bramka. Można stracić rachubę. Rozbijają rywala w pył. Rzadko się zdarza aż taka dominacja.
Teraz możemy jeszcze raz przyjrzeć się ostatniej fazie tej akcji bramkowej. No właśnie, to była dwójkowa akcja i można było sobie wybrać, kto umieści piłkę w siatce. Bramkarz bezradny, słowem, to musiał być gol.
Spotkanie powoli zbliża się do końca. Nie mamy złudzeń. Kto jest dzisiaj lepszy? Będzie out dla Newcastle. No, zapowiadało się ciekawie, ale zatrzymują ten atak.
Szybko przecinają te akcje. Dobre teraz ustawienie linii obrony.
Uwaga! Może strzelać! Aj! Miała być z tego bramkowa sytuacja, a wyszła, jak państwo widzicie, strata piłki. Ostatni gwizdek. Arsenal zdobywa w dzisiejszym spotkaniu 3 punkty.
No, dziś w tym spotkaniu ligowym zespół zaprezentował się naprawdę wyśmienicie. Wygrywają wysoko i w pełni zasłużenie.